Jetzt mit Ruhe. Ich muss 1, 1, 2 wählen. 1, 1, 2. Nordrufzentrale für einen Krankenwagen oder die Feuerwehr drücken Sie die 1. Für die Polizei drücken Sie die 2. Nordrufzentrale. Für einen Krankenwagen oder die Ich brauche einen Krankenwagen, also die 1 nochmal. Na, Notrufzentrale, Müller am Apparat. Hallo, mein Name ist Kowalska. Ich bin Betreuerin aus Polen. Mein Senior braucht einen Krankenwagen. Wo sind Sie? Bei Herrn Wolf zu Hause in Berlin, Sommerstraße 22a. Sommerstraße 22. Was ist passiert? Ist er verletzt? Ich weiß nicht. Er ist einfach ohnmächtig geworden. Ohnmächtig geworden, ja. Wie geht es ihm jetzt? Ist er bei Bewusstsein? No, er jest er immer In Ordnung. Ich schicke sofort einen krankenwagen mit dem Notarzt. Danke, ich warte. Bitte schnell kommen. Ja, danke. Tschüss. W dialogu opiekunka pani Ania zadzwoniła na numer ratunkowy Notrów centralę, aby wezwać karetkę. W naszej pracy musimy być przygotowani na podobną sytuację, w której będziemy musieli zadzwonić po pogotowie. Przećwiczmy wspólnie pięć sytuacji, w której postaramy się przez telefon opisać stan seniorki. Sytuacja pierwsza. Sie ist zum Beispiel von der Treppe aus dem Rollstuhl im Badezimmer gestürzt, czyli... Seniorka upadła ze schodów, z wózka inwalidzkiego, w Łazience. Zwłaszcza warto tutaj zwrócić uwagę na ten czasownik G4. Jego zamiennikiem może być czasownik gefalen. Więc, który czasownik panie wybiorą, będzie poprawnie. Druga sytuacja: z jest on meściś. Alternatywą do tego będzie czasownik bewusstlos. los czyli ona jest nieprzytomna, straciła przytomność. Sytuacja trzecia. Sie empfindet Schmerz im Brustkorb, ich Denke da Herzinfarkt hat. Czyli ona odczuwa ból w klatce piersiowej, myślę, że ma zawał. Sytuacja czwarta. Ihre Hände zittern, sie uh, hat Wortstörung, Und fütześ Czyli jej ręce grzą, ma problem z wysłowieniem się i czuje się niedobrze. Ona pokazuje symptomy udaru. Zichat zu hohen, zu niedrigen Ona ma za niskie, za wysokie ciśnienie. Dziękuję. Tschüss.